Znajdujemy się na strzelnicy w Podstolicach koło Wrześni. E, zawody noszą nazwę Liga Sportera. Są to zawody trzybroniowe. Są to drugie zawody rankingowe w tym roku. E, zawody składają się z pięciu torów. Zawodnicy na tych torach strzelają z broni e, typu karabin, strzelba, pistolet. E, konkurencja polega na jak najszybszym ostrzelaniu toru według wyznaczonego zadania. Wynikiem jest ilość uzyskanych punktów oraz czas. Za punkty, że tak powiem, ujemne są dodawane, dodawane sekundy karne. Wynikiem jest czas uzyskany przez zawodnika na torze.